Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku karierą Droga do Chwały GKS-em Katowice. Kariera w pełni symulowana. No i jak pamiętacie, w zeszłym odcinku, w zasadzie na przełomie kilku ostatnich odcinków, udało nam się tym GKS-em awansować do Ekstraklasy. Znajdujemy się aktualnie na piątym miejscu. No i celem dzisiejszego odcinka będzie dokończenie tak naprawdę sezonu, weryfikacja tego, czy cele, które zostały nam postawione przed sezonem, zostały zakończone z powodzeniem. Utrzymanie się gdzieś w środku tabeli, bo myślę, że puchary to jest coś, co jest poza naszym zasięgiem. No i tak naprawdę oczekiwanie na przyjście zawodników, których zakontraktowaliśmy za darmo w trakcie zimowego okienka transferowego. Ok, myślę, że możemy zaczynać. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym zrobić, ze względu na to, że Andy Lang odchodzi od nas, chciałbym poszukać jakiegoś środkowego obrońcę, który ewentualnie będzie mógł go zastąpić w przyszłości. Wiadomo, mamy dwóch środkowych obrońców, dodatkowo, takich młodych, dodatkowo jest jeszcze Szymiński, ale ja wolę mieć czterech zawodników gdzieś w obwodzie cały czas. Dobra, mecz z Jagiellonią. Nic nie zmieniamy, jedziemy po zwycięstwo. Nie udało się, mamy remis, trudno. Piąte miejsce nadal. No, mamy bardzo bezpieczne miejsce w tabeli tak naprawdę, bo do czwartego Lecha to brakuje nam 8 punktów, czyli coś, co jest w ogóle poza naszym zasięgiem moim zdaniem. No chyba że naprawdę złapalibyśmy niesamowitą passę. No a z drugiej strony Śląsk Wrocław traci do nas aż 7 punktów, więc jeżeli nie będziemy mieli żadnej takiej gorszej passy, no to myślę, że bez problemu powinniśmy utrzymać tą piątą pozycję. Myślę, że tutaj Olek Paluszek zejdzie w tym meczu i zagra Wojtek Kamiński, ze względu na to, że po prostu Olek jest zmęczony. Kolejna przegrana, okej. No trudno. Trzeba się nauczyć grać bez naszego tego podstawowego środkowego obrońcy. Ale jeśli już nawet przegramy teraz z Legią, to myślę, że będę musiał pokusić się o wpuszczenie z powrotem naszego zawodnika, który odejdzie po tym sezonie.
Okej. Ja ich wszystkich przeniosę do podstawowego składu. <clears throat> Tych, którzy się opłacają. I powypożyczamy ich. Zespół. Elegancko, do wypożyczeń, do wypożyczeń, do wypożyczeń, do wypożyczeń. Okej, ten jest do sprzedania. I ty też, Kelechukwu. Okej, dużo zawodników nie jest zadowolonych z kontraktów. Rozumiem to w 100%. Ale <clears throat> zweryfikujemy to pod koniec sezonu. Mecz z Legią. No, zostawiamy to tak, jak jest. 2-2. Okej, to jest wynik, który mnie satysfakcjonuje i wskazuje, że jednak tą ekipą, którą mamy aktualnie, możemy coś jeszcze zdziałać. Im dłużej myślę o tym, że bardzo, ale to bardzo chciałbym grać samymi polskimi zawodnikami, skłania mnie to do rozegrania grania taktyką 3-5-2. O, konferencja meczowa. Witam bardzo serdecznie. Nie popełnimy drugi raz tego samego błędu i damy radę, bez problemu zwyciężymy w tym meczu na tym samym poziomie. Oczywiście nie możemy ich lekceważyć ze względu na to, że no jednak Zagłębie to jest ekipa, która od lat utrzymuje się w Ekstraklasie, my jesteśmy tylko Beniaminkiem tak naprawdę. Czy zespół skutecznie uniknie dolnych rejonów tabeli? Oczywiście, presja jest na mnie straszna. Myślę, że zajmiemy miejsce w górnym przedziale tabeli. To też jest bardzo ciekawe. Spójrzmy chociażby na to. <clears throat> W zasadzie pomiędzy GKS-em a Wisłą Płock jest 10 punktów. Co więcej, pomiędzy Wisłą Płock, która jest 16, a Śląskiem Wrocław jest 6 punktów. To jest nic. To jest dwa gorsze mecze. Spróbujemy zagrać teraz tak. Bez Szymińskiego. Remis. Okej, trudno. Jak już będziemy mieli pewną sytuację w tabeli, to chciałbym rozpocząć i rozważyć granie formacją 3-5-2. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Malinowski, wypożyczenie. Jasna sprawa, że akceptuję.
Idziemy dalej. Teraz mecz z Lechią. Ok. Czy mamy tu coś ciekawego? <clears throat> Tu nie. No, ty masz duży potencjał. Ciebie nie chcę. No, no. Taki zawodnik jak Kaczmarek to naprawdę może tutaj dużo, dużo wnieść do naszego klubu. Zobaczmy, jak on wygląda, ile ma lat. 59 overalla. Zobaczmy, czy my jesteśmy w stanie z ciebie zrobić kogoś innego, jakąś inną pozycję ci dać. Dajmy cię na prawą pomoc, spróbujmy, no. Tak, myślę, że to jest dobry pomysł, <clears throat> żeby cię spróbować jako prawego pomocnika. No i kolejny mecz, tym razem z Lechią Gdańsk. Dzisiaj zagramy bez Paluszka w podstawowym składzie. Zobaczymy, co się stanie. Zwycięstwo. No. Jedno z pierwszych od bardzo dawna, a także te 3 punkty mogą być kluczowe w perspektywie całego sezonu. Bo znowu udało nam się odskoczyć delikatnie od tych ekip, które zajmują miejsca od 6 do 10. Wypożyczamy kolejnych zawodników. Fantastycznie. Jakub Wawrzyniak odchodzi na wypożyczenie. Tutaj też trzeba będzie troszkę przefiltrować tych wszystkich naszych zawodników, bo jednak bardzo dużo zawodników wypożyczamy. Tych młodziutkich chłopców jest niesamowita ilość. Bodajże 10, nawet 11 zawodników w tym momencie jest na wypożyczeniu z GKS-u Katowice. Więc myślę, że trzeba to rozważyć na pewno jako... Jak najbardziej. Oskar, ty się już nie rozwiniesz. Ja nie potrzebuję kogoś takiego. Zresztą będziemy mieli dwóch nowych zawodników, więc tym bardziej w ogóle jakby nie uważam, że jesteś potrzebny mi. Zawodnicy, którzy powinni iść na wypożyczenie, udają się na to wypożyczenie. Bardzo mnie to cieszy. Proszę bardzo, Oskar, niech się rozwija w Belgii. Dziękujemy za te 2 lata, natomiast no, nic więcej od ciebie oczekiwać, ani nic więcej do ciebie powiedzieć nie mogę. Kelechukwu, wejdziesz za Eisenharta, bo już naprawdę od bardzo dawna Eisenhart nie strzelił żadnej bramki. 3-0. I Kelechukwu strzela bramkę, proszę bardzo. Górnik rozjechany.
Ładnie, naprawdę ładnie. No teraz mecz z Miedzią Legnica. No Miedź w tym sezonie chyba dość sobie dobrze radzi, z tego co kojarzę. Okej. Mecz z Miedzią na wyjeździe. Ciekawe. Zweryfikujmy w ogóle, w którym miejscu znajduje się Miedź. Tylko wypożyczenie. Wypożyczenie z wykupem nie wchodzi w grę. To ja będę decydował, kiedy będę ich sprzedawał. Miedź jest za nami. Okej, okej, to dobrze. Paluszek jeszcze raz po raz kolejny nie wejdzie w podstawowym składzie. Dzisiaj wejdzie w podstawowym składzie natomiast Troć zamiast Marca. I zobaczymy, co się wydarzy. 2-0, Kelechukwu z bramką, Eisenhart także. Fajnie, fajnie, podoba mi się to. Kolejny mecz z Lechem. Okej. Kowalczyk odchodzi na wypożyczenie. Michał, już rozmawialiśmy o tym. Ty nie będziesz grał w podstawowym składzie. Ty jesteś tylko moim zmiennikiem. Mam mecz z Lechem. Ciekawe, ciekawe. Jakby sąsiadujemy ze sobą w tabeli, ale to sąsiadowanie to jest bardzo duże słowo. Dobra. Wracamy do tego samego ustawienia, czyli Kamiński zamiast Paluszka. 3-1, porażka. Skóra znowu nie wykorzystuje karnego, ale strzela bramkę. Kurde, myślę, żeby tego Kelechukwu tutaj wpuścić na troszkę więcej. Tym bardziej, że tak naprawdę zostało nam 4 mecze do końca. Nie mam potrzeby, żeby być na konferencji meczowej przed meczem z Pogonią. Kelechukwu razem z Eisenhartem, jak za czasów w pierwszej lidze. Szymiński dzisiaj nie zagra. Zagra Paluszek z Kamińskim. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Porażka 3-0. Okej, trzeba przyznać, że GKS jest taki bardzo stabilny. W momencie, kiedy gra z lepszą drużyną, odnosi porażkę. W momencie, kiedy gra z gorszą drużyną, zwycięża. To jest wszystko, czego oczekuje się od Beniaminka. A że tych drużyn, które są od nich lepsze, bardzo nie ma wiele, zerknijmy chociażby na tabelę, to nie przegrywa tych meczy bardzo dużo.
No i tutaj przykładem kolejnym jest właśnie mecz z Wartą Poznań. Warta troszkę słabiej się prezentuje w tabeli, jest mniej stabilna, więc GKS rozmontowywuje ich bez większego problemu. O proszę, Wawrzyniak gotowy do zmiany pozycji. Okej, 59 overalla. Dziękujemy Ci za grę, natomiast Ty już odchodzisz tak czy siak. Ja tu widzę jednego zawodnika, który mnie naprawdę inspiruje. Simon Pawłowski. Ciekawe. A reszta nie jest interesująca. Tamten gość, co prawda, nie ma jakiegoś ogromnego potencjału, ten Simon, ale trzeba powiedzieć, że statystyki ma zniewalające. Ja myślę, że tutaj nawet można by się było pokusić o jakąś delikatną zmianę pozycji. Spróbujemy Cię wrzucić jako ofensywnego pomocnika. No bo 63 overalla to już jest tak naprawdę dobrze. Jedziemy dalej. Mecz z Wisłą Płock. No, to już wygląda troszkę lepiej. Że ma te 69 przynajmniej overalla, to już jest sporo, bo to znaczy, że może się rozwinąć do około 70, czyli do stanu, w którym gdzieś tam aktualnie w naszej drużynie ma tylko, może się pochwalić 3-4 zawodników. Dobra, schodzi Szymiński. Jak ten Kamiński się niesamowicie rozwija, to trzeba naprawdę przyznać. Oj, kliknąłem symulację, ale okej, w związku z tym, że tych symulacji nie robimy zbyt wiele, to dzisiejszy mecz zostanie przesymulowany właśnie w taki sposób. Zobaczmy. Zobaczmy, jak będzie się prezentować GKS. Piękne podanie. Marco, pięknie. Skóra. Marzec stracił. Sewerzyński odebrał podanie do Eisenharta, Eisenhart do Marca, ale Marzec niestety traci piłeczkę. Ale dalej pressing. Maślanka próbuje odebrać piłkę. Kosztyn troszkę się zgubił. Na szczęście Kamiński chciał wybić piłkę, ale mu się nie udało. Sewerzyński także nieudolnie. Ajajajajaj. Kamiński zgubił krycie, no i pada pierwsza bramka dla Wisły Płock. Rozpoczyna Eisenhart od środka. Maślanka, Marzec, Skóra.
Skóra, dalej Skóra, ciągnie w akcję. Kosztin, Maślanka, Kosztin, Kosztin, Marzec, Eisenhart, gol. Piękna bramka. Akcja naprawdę składna, rozpoczęta rajdem z prawej strony przez Skórę. No i znowu Kosztin. Gdzieś tam mu uciekł ten zawodnik. Kamiński na szczęście przyjmuje, ale niedobre podanie. Na szczęście Kacper Bieszczad stał na posterunku i obronił tą piłkę. I po raz kolejny Kacper Bieszczad. Mako. Do Eisenharda. Eisenhart wypuszcza Skórę. Eisenhart, Kosztin, Eisenhart 2-1. Eisenhart z drugą brameczką. Proszę bardzo. Ten chłopak jakoś tak odpala się w momencie, kiedy ma jakąś większą publiczność. Mako, próba odebrania piłki przez Kamińskiego. Kamiński bardzo dobrze. Kosztin, Skóra, połowa. Zarządzanie zespołem. Zobaczmy, co my tutaj możemy zmienić. Myślę, że Paluszek zejdzie, wejdzie Szymiński i myślę, że Wojtuszek za Kosztina. Bo ten Kosztin mi się nie podobał w tej pierwszej połowie. To Santos, Skóra. Pięknie, Marzec, Eisenhart 3-1. Hat-trick Eisenharta. Ten chłopak wrócił do tych sytuacji, w których strzelał tyle bramek w pierwszej lidze. To na pewno postawi go dość wysoko w ogólnej tabeli króla strzelców. Bardzo wysoko, 8,4. No ale 3-2. Sarahat również strzela drugą bramkę. <clears throat> Santos, Skóra, Eisenhart, Marzec, spalony. Niestety. Eisenhart już atakuje pierwszy. I bardzo dobrze, bo Dos Santos przyjął piłkę. Mako. Eisenhart próba strzału, ale nieudolna. Sewerzyński gdzieś tutaj troszkę zgubił krycie. Kamiński również porobiony, ale na szczęście udało się. Maślanka, Maślanka z rajdem. Podanie do Wojtuszka, ale Wojtuszek tutaj, oj, teraz strasznie zawalił. Na szczęście Kacper Bieszczad broni. Ale Wojtuszek tam poleciał na przestrzał i prawie przez to wpadła bramka. Eisenhart, dobrze. Do Mako. Mako. Marzec 4-2. Fajnie. Zrobimy jeszcze jedną małą zmianę. Troć. I Keleczukwu wejdzie za Skórę. To nawet dwie małe zmiany.
Wojtuszek próbuje odebrać piłkę, ale zostawił teraz niekryty kompletnie ten bok. Rzut wolny na samym polu karnym praktycznie. Wykonywać go będzie Sarahat. Czyżby miał strzelić hat-tricka? Tak jest. Hat-trick Sarahata i hat-trick Eisenharta. 86. minuta. Ciekawe. Na pewno obrona GKS-u nie popisała się w tym meczu, natomiast napad jak najbardziej. Kaleczuk powinien się lepiej zachować w tej sytuacji. Najgorzej, jak jeszcze stracą jedną bramkę, to wtedy będzie bardzo źle. Jest Kacper Bieszczad. Na szczęście wybronił w ostatniej chwili. Tak naprawdę przy czterech strzałach GKS-u wpadły 4 bramki. To jest coś wyjątkowego. Wynik iście hokejowy, no ale też nie ma co narzekać, bo widowisko było duże. Zobaczmy, jak po tym meczu prezentują się statystyki zawodników. Bo myślę, że Eisenhart po tych trzech bramkach wskoczył do top 10 najlepszych napastników ligi. I Skóra jest na 24 miejscu, ok. <clears throat> Marzec z największą ilością asyst. Bieszczad drugim najlepiej broniącym bramkarzem jest. W tych statystykach na szczęście nie ma nikogo. O, jeden z ostatnich meczów i to z takim wymagającym klubem, jakim jest Raków Częstochowa. W zasadzie ostatni mecz. No to tutaj walka tak naprawdę toczy się tylko i wyłącznie o piątą pozycję. Jeśli chodzi o Puchar Polski, możemy zauważyć, że Widzew Łódź zdobył tą statuetkę. Proszę bardzo, liderem asyst jest Mateusz Marzec. No coś pokazuje też, jednakże tam GKS ma jakieś takie swoje indywidualia, które są w stanie pokazać coś więcej niż przeciętny zawodnik Ekstraklasy. Tak naprawdę teraz w zależności od tego, czy GKS wygra, czy nie, to da szansę Piastowi wskoczyć na to piąte miejsce. Aczkolwiek moim zdaniem piąte miejsce w tabeli po pierwszym sezonie to jest coś wyjątkowego. No, ci chłopcy naprawdę pokazali wielką klasę. Ogromną klasę pokazali. 2-3. Czy zachowają to piąte miejsce, czy też Piast wyprzedził ich na samym końcu? Nie, Piast zaledwie remisuje. I co zabawne, z tylko jednym punktem, jednym golem na plus, GKS znajduje się na piątym miejscu. Poza zasięgiem Lech, Pogoń, Raków i Legia. Można powiedzieć, że byliśmy the best of the rest.
Jeszcze jakieś wypożyczenia. O, na 2 lata, bardzo dobrze. Można powiedzieć, że trochę zapomnimy o tych zawodnikach i tym bardziej będzie to przyjemne w momencie, kiedy uda się, w momencie, kiedy oni przyjadą z powrotem, będąc rozwiniętymi zawodnikami. Proszę bardzo, Fabian Piasecki królem strzelców. Dante Stipica bramkarzem turnieju. Najlepszym zawodnikiem był Piasecki. I drużyna sezonu. Czy znalazł się tu ktoś z GKS-u? Już widzę, że nasz lewy obrońca Mako. Czy ktoś jeszcze? Nie. Ale to i tak dużo, naprawdę. Lewy obrońca, który przyjechał do GKS-u w tym sezonie. Ja nie wiążę z nim jakiejś dużej przyszłości w tym klubie. Natomiast bardzo fajnie, bardzo fajnie, że udało mu się trafić do tej najlepszej jedenastki sezonu. Tym bardziej, że do mnie ten zawodnik jakoś bardzo nie przemawiał. Tym bardziej budzi zdziwienie ta decyzja, ale zawsze warto, uważam, się cieszyć z takich sytuacji. Zarówno Marzec, jak i Jonathan. Jonathan w ostatnim sezonie swojej kariery zdobył 10 asyst. Sprawdźmy, czy byli na koniec królami asyst, czy jednak ktoś ich wyprzedził. Tutaj widzimy, że Eisenhart został na tym 9. miejscu. Dos Santos, Piasecki, Lopez, Marzec. Czterech zawodników z 10 asystami. No i tak naprawdę teraz musimy tylko przewinąć do końca sezonu, bo tu już się nic ciekawego nie wydarzy. No chyba że nagle dostaniemy jakiegoś juniora, który wskoczy automatycznie do pierwszej jedenastki, natomiast z tego naboru się na to nie zapowiada. Simon Pawłowski, naprawdę, tutaj to mi się podoba. Ten gość daje radę. Ale myślę, że tych ofensywnych pomocników to już mamy na pęczki w naszej ekipie, tym bardziej tych takich młodzieżowych. Okej, Chrapek odchodzi. Jestem w stanie się z tym pogodzić. Spójrzmy w ogóle. Maciek Pawłowski, lewy obrońca, okej. Plus 5. Adam Pawłowski, jego brat, też plus 7 tutaj. Natomiast jest troszkę słabszy, ale też o rok młodszy.
<clears throat> Spójrzmy dalej. Prawy obrońca Darek Baran plus 9 aż w Czeszenie. Dalej. Darek Wilk plus 11. Również wypożyczony do Czeszeny. Kowalczyk do wypożyczenia. Do wypożyczenia, do wypożyczenia. Na wypożyczeniu plus 4. Sztabek. Plus 2 Alan Brud. Aczkolwiek myślę, że Alan tutaj odejdzie po sezonie, bo ja nie wiążę z nim żadnych takich dodatkowych perspektyw. Leo Johnson aż plus 12. No, myślę, że to może być nasz taki czwarty zapasowy napastnik. No i to tyle na razie. Korci, żeby tego zawodnika wziąć ze sobą. I chyba właśnie tak to się dokona. <clears throat> Jedziemy. Do końca sezonu. Okej, a tymczasem myślę, że możemy się żegnać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Adios!